Szczęść Boże, witam serdecznie i pozdrawiam. Dziś w piątek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu i jednocześnie w uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Moi drodzy, to wyjątkowy i szczególny dzień. To dzień, kiedy Bóg zstępuje na ziemię. Bóg poczyna się pod sercem Maryi, ale to szczególny dzień ze względu na wydarzenie, jakie miało dziś miejsce, a mianowicie zawierzenie Niepokalanemu Sercu Maryi Rosji i Ukrainy. Papież Franciszek dokonał tego aktu w łączności z biskupami <clears throat> i wiernymi całego świata. Uroczystość jest zwiastowania, Ewangelia, która opisuje sytuację, w której anioł Gabriel przychodzi do Maryi, zwiastując jej, że będzie matką Syna Bożego. Maryja niewiele rozumie z tego zwiastowania, pyta, lęka się. Anioł ją uspokaja, mówi: nie bój się, Maryjo, jesteś pełna łaski, poczniesz Syna Bożego. Maryja nadal niewiele rozumie, ale ufa Bogu i Jemu wierzy. I dzięki temu była zdolna wypowiedzieć swoje fiat, swoje tak, któremu pozostała wierna aż do końca. Uroczystość zwiastowania i Wielki Post. Wielki Post, kiedy patrzymy na mękę i śmierć Jezusa Chrystusa, kiedy patrzymy na Maryję, na Matkę Bolesną, która patrzy na cierpienie Syna, która stoi pod krzyżem. Moi drodzy, to tak, to fiat wypowiedziane w Nazarecie w chwili zwiastowania powtarzała każdego dnia. To samo fiat powiedziała pod krzyżem, zgadzając się na wolę Ojca wobec niej, wobec jej Syna, wobec rodziny. Moi drodzy, Maryja uczy nas tego, byśmy wzrastali we wierze i ufności, bo tylko wtedy, kiedy będziemy wierzyli, kiedy będziemy ufali, tylko wtedy będziemy zdolni spełniać to wszystko, czego pragnie Bóg w naszym życiu, czego pragnie Bóg uczynić przez nas. To wszystko, co Bóg zaplanował dla nas i dla świata przez naszą posługę, przez nasze życie, przez nasze postępowanie. Wpatrujmy się w Maryję. Zawierzajmy jej nasze intencje, nasze sprawy, zawierzajmy jej sprawy całego świata, szczególnie sprawę pokoju na Ukrainie i z ufnością wypowiadajmy swoje tak wobec woli Pana Boga. Pozdrawiam jeszcze raz bardzo serdecznie.